Witamy Was bardzo serdecznie w Małopolsce Zachodniej, w powiecie oświęcimskim, gminie Kęty, u bram Beskidu Małego, co zresztą widzicie na naszym filmiku. Będziemy się kierować w stronę naszej remizy, której, która od stu pięćdziesięciu lat tętni życiem i po której przewodnikiem waszym będziemy my.
I widzimy ten budynek piękny, żółty, który zawsze widać wjeżdżając do Kęt, wyjeżdżając z Kęt. To jest dom dla wszystkich, którzy nas, nie tylko strażaków, ale gości, którzy tutaj przyjeżdżają. Marcin <laughs> Bieniek, członek zarządu, człowiek, który jest odpo-, od, od, u nas jest odpowiedzialny za e, rzeczy związane z, nie tylko pod względem informatycznym w, w naszej jednostce, ale również jest odpowiedzialny za wizerunek naszej e, jednostki.
Tak, ale wizerunkiem i twarzą tej jednostki jest prezes <laughs> Jan Wołoszyn. E, chcieliśmy serdecznie powitać młodzieżową drużynę, drużynę pożarniczą O S P Budzów e, w ramach projektu Strażak M D P e, sam w domu. Przygotowujemy dla Was e, krótką lekcję, lekcję o, może prezes coś więcej na ten temat.
Tak, lekcja, która myślę, że będziemy mogli Wam pokazać tak naprawdę tylko w takiej bardzo małej pigułce naszą jednostkę, to co się u nas dzieje, czym ona jest związana, dlaczego jest taka, bym powiedział, duża, prawda? To sto pięćdziesiąt lat, które tutaj było w tej jednostce, postaramy się Wam w pigułce pokazać, opowiedzieć historię, która, która tą jednostkę buduje od samego początku i zawsze tym, tym, tym najważniejszą rzeczą, którą jest, to jest to ratownictwo z pasją, bo można powiedzieć, można powiedzieć o jednostce dużo, ale ludzi, którzy tutaj ją budowali od samego początku, to zawsze była pasja dla nich i coś, co, co było takim chyba największym, największą rzeczą dla nich, to właśnie budowa tej jednostki.
Nasza przygoda z Wami będzie się mm, toczyła w myśl takiego słowa jak współpraca. Będziemy pokazywać współpracę na różnych frontach, współpracę między organizacjami, między jednostkami O S P, między jednostkami cywilnymi, między jednostkami państwowymi, ale też będziemy mówili o ludziach, a właściwie o człowieku, bo w tym wszystkim chyba człowiek jest najważniejszy.
Tak zawsze było i to jest na pierwszym miejscu dla naszych strażaków, którzy biorą udział w akcjach, liczy się człowiek, czyli kogoś, kogo trzeba uratować, komuś, komu trzeba pomóc, bo to jest chyba ideą wszystkich strażaków, którzy działają w, w akcjach.
To co, widzimy się w niedzielę na waszym profilu.
Tak. Do zobaczenia.